Niezależnie od tego, czy gracie profesjonalnie w piłkę, czy amatorsko, bardzo ważnym elementem potreningowym jest masaż powięziowy. Zaczniemy rolowanie od pleców. Wałek wsadzamy pod lędźwie. Unosimy lekko pośladki. Rolujemy najpierw góra-dół. Wyszukujemy bolesnych punktów. Jeśli ma, takie mamy, zatrzymujemy się tam, krótszymi ruchami masujemy. Delikatnie na bok. Jedziemy prawą stronę, lewą. Przechodzimy na odcinek piersiowy, rączki na ramiona, przestrzeń okołokręgosłupową otwieramy i rolujemy. Na całe plecy poświęćcie z dwie trzy minutki. Przechodzimy do kolejnej partii, siadamy na lewym pośladku, lewą nogę zginamy, stopę kładziemy na prawym kolanku. Jedziemy cały pośladek. Poszukać, wyszukać. U każdego to będzie inaczej. Po każdym treningu może być w innym miejscu ból. Jak czujecie, że pośladek jest rozluźniony, obracamy się na drugi bok. Z pośladka przechodzimy na mięśnie dwugłowe. Jedziemy część centralną, boczną. Zrotuj lekko kończynę dolną, lekko przyśrodkową. Przechodzimy na drugą stronę i to samo. Z mięśnia dwugłowego przechodzimy na przód. Wałek dajemy pod mięsień czworogłowy i jedziemy, wspierając się na rękach, góra, dół. Część centralną od góry, od bioderka do samego kolana. Z mięśnia czworogłowego przechodzimy od razu też na bok. W środkowej części znajdziecie też bolesne punkty. Może wystąpić drętwienie, promieniowanie, ale tym się nie przejmujemy. To jest dobry objaw. Możemy jeszcze pozginać troszkę w tym miejscu kolanko. To samo robimy z drugą nogą. Głowa przyśrodkowa, wałek dajemy na bok i też rolujemy. Przechodzimy do przywodziciela, co jest bardzo ważne u piłkarzy. Kładziemy się na brzuchu, nogę zginamy, wałeczek pod przywodziciel. Też najpierw całą długość możemy. Przechodzimy tuż przy pachwinie. Tam na pewno każdy piłkarz znajdzie bolesne, napięte tkanki. Na drugą nóżkę i robimy to samo. Łydeczki. Na początku zacznijcie ćwiczyć jedną nogą. Jest to mniejszy nacisk. Możemy dołączyć drugą nogę. Dojdziemy do głębszych tkanek. To samo robimy z drugą nogą. Na koniec mięsień piszczelowy, często zapominany. Przechodzimy do podporu przodem. Zaczynamy jedną nogą.
A jak już tkanka nam się rozluźniła, możemy dołączyć drugą nóżkę. Czas takiego rolowania nie powinien Wam zająć dłużej niż piętnaście dwadzieścia minut. Co nam daje rolowanie? Na pewno zmniejsza ryzyko kontuzji, na pewno szybsza regeneracja po wysiłku, po treningach, po meczach. Po trzecie, lepsze samopoczucie, jak i lepszy sen. Na początku rolowanie nie będzie komfortowe, gdyż tkanka mocno napięta, podklejana, ona jest mocno unerwiona i na pewno będzie dawała dużo bólu. Natomiast po pierwszym rolowaniu na pewno już poczujecie efekty. Na co zwracamy uwagę przy wyborze wałka? Na pewno na twardość, jego elastyczność. Na początku wybieramy lżejsze wałki z większą elastycznością. Pamiętajcie, rolowanie to nie wszystko. Ważnymi elementami również są ćwiczenia poprawiające mobilność, jak i stabilność poszczególnych stawów, jak i całego ciała. Trening funkcjonalny, jak i trening siłowy, odpowiednia ilość snu, odżywianie. Jeśli wszystko będziecie razem sprawnie stosować, na pewno zajdziecie daleko.